dziesięć selfie zakończonych katastrofą. Numer dziesięć. Fotobomba. Wczesnym rankiem czwartego stycznia dwa tysiące piętnastego blokiem mieszkalnym w Czelabińsku w Rosji wstrząsnęła eksplozja. Pośród rumowiska po wybuchu wydział dochodzeniowy znalazł telefon komórkowy. Znajdował się on samym w epicentrum incydentu. Ratownicy włączyli go i zobaczyli właśnie to zdjęcie. Selfie przedstawiające dwóch mężczyzn, którzy zginęli w wypadku w wieku siedemnaście i dwadzieścia cztery lat, trzymających odbezpieczony granat. Wszystko wskazywało na to, że całą noc pili ze znajomymi wódkę, a później stwierdzili, że pobawią się trochę materiałami wybuchowymi. W sąsiednim pokoju śpiącą kobietę obudziły drzwi, które wypadły z framugi i przeleciały przez całe pomieszczenie. Numer dziewięć. Medyczne fantazje. Ach, ta Floryda. Kelly Dubois i Christopher Wimmer dzielnie pracowali jako ratownicy medyczni w tym stanie aż do momentu, kiedy zostali lekko rozproszeni. Byli lekko znudzeni podczas pracy i zaczęli robić sobie selfie z pacjentami znajdującymi się w karetce i przesyłać je sobie nawzajem. To szybko wymknęło się spod kontroli i zanim się obejrzeli, wymienili między sobą sto fotek i filmików. Większość z czterdziestu jeden pacjentów była nieprzytomna. Gdy ratownicy robili zdjęcia, tylko trzech z nich świadomie zgodziła się na nie. Dwójka pacjentów zmarła krótko po tych wydarzeniach. Wimmer naprawdę przyholował. Zrobił sobie zdjęcie ze staruszką, która miała odsłonięte piersi, a także otworzył oko uśpionego pacjenta po to, aby uzyskać lepszy efekt. Para straciła pracę. Oskarżono ich także o kilkanaście przestępstw. osiem. W grudniu dwa tysiące piętnastego Donald Pugh zagrał policji na nosie, nie pojawiając się w sądzie na rozprawie dotyczącej jego jazdy pod wpływem alkoholu. Policjantom nie udało się go odnaleźć, wobec czego szóstego stycznia wrzucili na Facebooka nakaz aresztowania z nadzieją uzyskania jakichś informacji od użytkowników. Zobaczył to sam Pugh, ale jego reakcja na posta była zgoła nieoczekiwana. Tak przeraził się swoim brzydkim zdjęciem z policyjnej kartoteki, że podesłał oficerom lepszą fotkę. Właśnie to selfie, które było bardzo często udostępniane, pomogło organom ścigania zidentyfikować miejsce pobytu oskarżonego, którego aresztowano na Florydzie. Był on także poszukiwany za podpalenie i wandalizm. siedem. Na przepięknej trasie spacerowej na Florydzie siedemnastoletni Brian Genest spostrzegł śliczną, słodką wiewióreczkę. Idealny pomysł na selfie pomyślał i podszedł do potulnego gryzonia z komórką w dłoni. Jak sami widzicie, weszło mu całkiem dobre zdjęcie. Drugą fotkę wykonano kilka momentów później. Oto co działo się pomiędzy nimi. Dźwięk migawki aparatu i rozbłysk lampy rozwścieczył wiewiórkę, która wskoczyła na Briana, wlazła mu pod koszulkę i podrapała go. Zwierzę usiadło mu na środku pleców, skąd chłopak nie mógł go wyciągnąć, co zmusiło go do tarzania się po ziemi. Jego matka, która widziała całe zdarzenie, stwierdziła później, że była to dobra nauczka, że zwierzę nie zawsze musi być koleżeńskie. sześć. Dziewięciosekundowy viral załadowany w kwietniu dwa tysiące czternastego ma obecnie ponad czterdzieści milionów odsłon.
Zaploadował je Kanadyjczyk Jared Frank, który nagrał je podróżując po Peru ze swoim przyjacielem. Jared ustawił się do selfie tuż przy torach, oczekując na pociąg, który zaraz miał nadjechać. Chłopak spojrzał w kierunku aparatu i nie zauważył, że na czole pociągu stoi pracownik, którego but wystaje prosto, aby znokautować Jareda. Można powiedzieć, że to, co zrobił Kanadyjczyk, było niewyobrażalną głupotą, jednak pozwoliło mu zarobić dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolców. pięć. Nie tak znana jak Pampeluna, hiszpańska wioska Villaseca de la Sagra również ma swoją gonitwę z bykami. Nie jest to rodzaj wydarzenia, na którym chciałbyś znaleźć się poza strefą barierek. W dwa tysiące piętnastym podczas wyścigu David González López stwierdził, że opuści bezpieczną strefę, żeby zrobić sobie selfie. Kiedy nagrywał potyczkę dwóch samców, trzeci z nich podbiegł do niego i ugodził go w kark. Jeden ze świadków tak opisywał zdarzenie. Lopez wyglądał jak pacynka tańcząca na wietrze, bo w ogóle nie spadał na ziemię. Mężczyzna został przetransportowany do szpitala, ale lekarze nie zdołali go ocalić. cztery. Faun Barberini, inaczej nazywany pijanym satyrem, to wspaniała rzeźba powstała około dwa tysiące lat temu w starożytnej Grecji. Została odkryta w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym w fosie pewnego włoskiego zamku podczas jego rozbudowy. Co robi więc student, kiedy obcuje z takim odkryciem? Postanawia wspiąć się na dzieło sztuki, żeby zrobić sobie selfie. Tyle, że nie idzie to do końca z jego planem. Zanim dochodzi do zdjęcia, pod ciężarem chłopaka odpada rzeźbie noga, a ten ucieka. Niesamowite, ale student miał podwójne szczęście. Po pierwsze, w muzeum były techniczne problemy z monitoringiem i incydent nie został nagrany. Po drugie, rzeźba ta nie była oryginałem, a gipsowo-terakotową kopią wykonaną w dziewiętnastym wieku. Oryginał znajduje się w Monachium w Niemczech. Mimo wszystko nie polecamy takich zachowań. Miejsce trzecie. Andrzej R. był instagramową sensacją. siedemnastoletni Rosjanin, na Instagramie funkcjonujący jako Drusik, wrzucał fotki siebie w bardzo niepewnych i niebezpiecznych miejscach wysoko nad ziemią. Ewidentne ryzyko wspinania się w celu zrobienia zdjęcia podnosiło tętno wielu z jego followersów i zainicjowało nowy trend. Niestety niebezpieczeństwo było zbyt realne. W dwa tysiące piętnastym Andrzej przygotowywał się do selfie, które miało imitować spadanie. W tym celu używał uprzęży i liny. Jednak podczas akcji chłopak naprawdę spadł z wysokości dziewięciu pięter w krzaki. Zmarł dwie godziny później w szpitalu. Ostatnie zdjęcie z jego Insta przedstawia liny, których zamierzał użyć. Miejsce drugie. Justin Klum siedział ze swą dziewczyną na molo wczesnym rankiem. Brzmi romantycznie? Nie do końca. Ta para z Maryland siedziała już tam długo i piła wódkę, a Justin w pewnym momencie zaczął uderzać się w twarz po tym, jak jego dziewczyna powiedziała mu, że miała romans z innym mężczyzną. Jeśli samo walenie się po twarzy nie było straszne, to posłuchajcie tego. Justin wykrztusił, ktoś dzisiaj umrze i wsiadł do swego samochodu. Zawiózł dziewczynę do miejsca zamieszkania kochanka, wysiadł, oblał ganek jego domu benzyną, podpalił go, a następnie odjechał. Cel Justina nawet nie znajdował się wtedy w domu, ale były w nim trzy inne osoby, w tym piętnastoletnia dziewczynka. Z raportu nie wynika jednoznacznie, czy zostały one ranne, czy nie.
Co to ma wspólnego z selfie? Więc podpalacz wrócił kilka godzin później pod dom i zrobił sobie zdjęcie ze zwęglonymi pozostałościami domu. Zdjęcie to służy teraz jako dowód w sprawie o usiłowanie zabójstwa. I jeden. W dwa tysiące szesnastym w stanie Waszyngton czterdziestotrzyletni Amerykanin i jego dziewczyna robili to, co każdy patriotyczny Amerykanin robi przynajmniej raz w życiu. Pozowali do zdjęcia z bronią. W ciągu dnia mężczyzna ładował broń, robił sobie zdjęcia i usuwał naboje z gnata. Jednak na finałowe selfie tego dnia w broni została jedna kula. Podczas koszmarnego zakończenia dnia facet postrzelił się w twarz na oczach swojej dziewczyny. To jednak nie pierwszy taki przypadek. W dwa tysiące piętnastym w Houston w stanie Teksas inny mężczyzna strzelił sobie w gardło. Jakie było najdziwniejsze selfie, jakie widzieliście? A może byliście świadkiem, gdy ktoś robił sobie niebezpiecznego selfiaka? Napiszcie w komentarzach na dole. Poza tym zachęcam was do sprawdzenia tego odcinka albo mojego Instagrama lub Facebooka, gdzie znajdziecie dodatkowe fakty i nie tylko. Ja się z wami żegnam. Piona!